Cześć, z tej strony Łukasz, witam Was serdecznie. Wrzesień w FEN jest miesiącem poświęconym marce Zyxel i na naszym kanale znajdziecie już nagranie webinaru poświęconego chmurowej platformie do zarządzania urządzeniami Zyxel, czyli Nebuli, oraz na blogu makeittogether.pl artykuł przygotowany przez inżynierów Zyxela poświęcony technologii Wi-Fi. Na dziś przygotowaliśmy dla Was wywiad, a moim gościem jest Norbert Ogłoziński, Country Sales Manager firmy Zyxel. Cześć Norbert.
Witam. Witam serdecznie. Cześć Łukaszu. Dzień dobry.
Będę miał do Ciebie kilka pytań dotyczących Waszej oferty, ale zanim do nich przejdziemy, chciałem Was zachęcić, żebyście w komentarzach zostawiali pytania do Norberta. Nie odpowiemy na nie na żywo, z tego względu, że wywiad nagrywamy wcześniej, ale będziemy odpowiadać sukcesywnie na naszym kanale, jak będą się pojawiały, a trzy najciekawsze pytania nagrodzimy ładowarkami indukcyjnymi. Norbert, ostatnie 2 lata były trudne, nie tylko ze względu na pandemię i niedostępność pewnych komponentów, takich jak na przykład półprzewodniki, no ale również wojna na Ukrainie, szalejące kursy walut. A pomału zaczyna się również kryzys energetyczny. Powiedz mi, jaki to był czas dla Zyxela? Jak ty oceniasz bieżący rok?
Bieżący rok na pewno jest rokiem pełnym wyzwań. Składa się na to kilka czynników. Tak naprawdę wspomniane przez Ciebie niedobory komponentów do budowy urządzeń to jest czynnik, który dotyka również producentów sprzętu sieciowego takich jak my. Jednocześnie sytuacja pandemiczna sprawiła, że w niektórych segmentach rynku odnotowaliśmy wzrost zainteresowania naszymi rozwiązaniami, chociażby rozwiązaniami VPN do łączności zdalnej.
Sporo ludzi się przełączyło na pracę zdalną po prostu, nie?
Tak jest, tak jest. Był to swojego rodzaju boom na tego rodzaju rozwiązania i gdzieś tam na pewno pozwalało to balansować biznesowo niedobory w różnych innych aspektach. Myślę, że wychodzimy z tego obronną ręką i Zyxel jako producent zabezpieczył odpowiednio, że tak powiem, kanały dostępności podzespołów i sytuacja na pewno jest o wiele lepsza niż była w pewnych momentach zeszłego roku i na początku obecnego. Generalnie dlaczego, co wskazuje na to, że wychodzimy obronną ręką? No przede wszystkim cały czas rosnące zainteresowanie naszymi rozwiązaniami, naszym brandem. Tak? Wyzwaniem też jest na pewno i to akurat pozytywnym to, że coraz większa ilość partnerów kieruje swoje kroki, że tak powiem, w kierunku naszego brandu. My z tego się bardzo cieszymy, bo też cenimy sobie z zespołem współpracę z naszymi partnerami.
Jasne.
Jakby z tego się wywodzimy i staramy się to robić jak najlepiej możemy. Mam nadzieję, że wychodzi nam to dobrze.
Wyniki osiągane przez nas w Polsce, jak i w Europie, czy na świecie, myślę, wskazują na to, że Zyxel idzie w dobrym kierunku i radzi sobie.
Super, my też widzimy jako dystrybutor, że te dostępności się poprawiły i akurat tutaj z waszymi problemami w większości wypadków po prostu nie ma problemu aktualnie z dostępnością.
Cieszy mnie to słyszeć, że tak powiem, nie tylko subiektywnie z własnych ust, ale od osoby postronnej, również będącej u nas, że tak powiem, w gałęzi naszego biznesu.
Dzięki. A mógłbyś nam powiedzieć więcej o tym, jak Zyxel pozycjonuje się na rynku i co was wyróżnia?
Jasne. Jeśli chodzi o pozycjonowanie naszej marki na rynku, myślę, że jesteśmy jednym z producentów, który kieruje swoje rozwiązania do małego i średniego biznesu, czyli SMB. Tak naprawdę corem naszego biznesu są właśnie rozwiązania dla tego segmentu rynku. I to zarówno mamy rozwiązania, oferujemy rozwiązania dla tych najmniejszych instalatorów czy resellerów, którzy po prostu oferują swoim klientom rozwiązania z kategorii sieci komputerowych, ale też trochę większe firmy, które również działają jako integratorzy, również tych dużych integratorów IT z rynku polskiego. Jak wspomniałem wcześniej, portfolio naszych partnerów cały czas się rozrasta, więc myślę, idziemy w dobrym kierunku. Kilka aspektów, które wyróżniają nas jako producenta. Takim ważnym, myślę, czynnikiem jest fakt, że nasze rozwiązania są kompletne, to znaczy mamy portfolio urządzeń pozwalających na zbudowanie sieci LAN od A do Z, że tak bym powiedział, ponieważ oferujemy bramy zabezpieczające czy bramy VPN na styku sieci poprzez przełączniki desktopowe, niezarządzalne, zarządzalne przez web, przez przeglądarkę, czy też zarządzalne przez interfejs, przez CLI, po punkty bezprzewodowe do budowania sieci bezprzewodowych.
Okej.
I tutaj też mamy również bogatą rodzinę, o tym może za chwilę powiem, ale na pewno ten czynnik sprawia, że...
No właśnie wspominasz o tym, że ta oferta jest rozbudowana, a są jakieś elementy, które są częściej wybierane przez klientów? Rozumiem, że ta kompletność oferty też jest związana z możliwością zarządzania później łatwiejszego całą siecią.
Tak jest.
Jakbyś mi powiedział, co jest najczęściej wybierane przez waszych klientów, co jest waszą specjalnością?
To jest dobre pytanie.
To jest dobre pytanie, Łukaszu. Na pewno patrząc przez pryzmat przeszłości, zawsze dobrze czuliśmy się na rynku security, jeśli chodzi o zabezpieczenia sieci i nadal kontynuujemy, że tak powiem, ten trend i faktycznie te produkty zabezpieczające sieć stanowią sporą część naszego biznesu. Przełączniki, myślę, też już jesteśmy mocnym graczem na rynku sektora SMB, jeśli chodzi o same przełączniki. Gdzieś tam też ta praca domowa po naszej stronie została odrobiona już kilka lat temu. Przełączniki stanowią też bardzo dużą część naszego biznesu. Dlaczego mówię, że dobre pytanie zadałeś? Ponieważ notujemy bardzo duży wzrost zainteresowania rynku naszymi rozwiązaniami wireless. I tutaj zdecydowanie
Okej, a jakieś wybrane modele, czy jakieś konkretne urządzenia masz na myśli?
chociażby NWA50AX to jest tak naprawdę najprostszy punkt dostępowy już Wi-Fi 6 standardu. Naprawdę jesteśmy aż zaskoczeni wzrostem zainteresowania tym modelem.
To tutaj tylko wtrącę Ci się, bo też pamiętam, że na fenITup Pressie, jak zaczynaliśmy wrzesień, który jest miesiącem u nas Zyxela, też wspominaliśmy i pokazywaliśmy ten punkt dostępowy, czyli jeżeli chcielibyście go zobaczyć, to możecie wrócić do tego. A coś oprócz NWA50AX jeszcze jest takim, można powiedzieć, elementem, który jest najczęściej wybierany po prostu przez klientów?
Mówiąc o wireless cały czas.
Tak?
To są również wyższe modele NWA 110AX czy modele ze smart anteną, których konstrukcja sprawia, i smart antena jest to też wynalazek Zyxela. Propagacja sygnału odbywa się w sposób taki, że ten sygnał podąża za klientem, więc pozwala to na, że tak powiem, bardzo efektywne łączenie się z siecią bezprzewodową.
Okej.
Jest to też rozwiązanie już kilka lat temu wynalezione przez Zyxela, ale cały czas występujące w naszych punktach dostępowych w tych modelach wyższych.
Jasne.
Wciąż też sprzedajemy, cały czas, że tak powiem, jest zainteresowanie naszymi rozwiązaniami w standardu AC, więc powoli jakby technologia AX, czyli Wi-Fi 6 zastępuje Wi-Fi 5, czyli standard AC. Ten trend widać bardzo wyraźnie.
To chyba będzie do tego dążyło też przez to, że potrzebujemy coraz wyższych i prędkości, mamy coraz większe zagęszczenie urządzeń bezprzewodowych, no i stąd to się tak naturalnie zmienia, przynajmniej tak mi się wydaje.
Zgadza się.
Wspomniałem, Bo to są w zasadzie te główne zalety, które się pojawiają przy tych nowych standardach. Często mamy do czynienia ze zwiększeniem wydajności, czasami właśnie z poprawą jakości sygnału, ale tutaj też na to ma duży wpływ to, w jaki sposób vendor podchodzi do technologii. No i druga sprawa, fakt, że po prostu mamy więcej urządzeń i stąd potrzeba i na wydajność, i na większe zagęszczenie jest coraz większa.
Na pewno warto też zwrócić uwagę na to, że kompleksowość naszej oferty to też jest jakaś wartość dodana dla partnerów, ponieważ posiadając sprzęt jednego producenta, jesteśmy jako odbiorca sprzętu chronieni jedną gwarancją i też otrzymujemy wsparcie od jednego producenta. My stawiamy bardzo wyraźnie na to, żeby naszych partnerów wspierać zarówno przedsprzedażowo, czyli pomóc dobierać sprzęt, wypożyczyć sprzęt, bo również sprzęt nieodpłatnie wypożyczamy, umożliwiamy naszym partnerom przetestowanie, czy klientom końcowym, bo takie przypadki też się zdarzają, przetestowanie naszego rozwiązania i jakby nie ryzykowanie zakupu w oparciu tylko o parametry z kartki, że tak powiem, ale też no, sprawdzenie, jak nasze urządzenia sprawdzą się w środowisku klienta. Myślę, że nie ma lepszego sposobu na to, żeby to sprawdzić. Taka ostatnia rzecz jeszcze, o której chciałbym wspomnieć, to dla naszych biznesowych produktów oferujemy usługę NBDS, która jest w cenie urządzenia. NBDS oznacza Next Business Day Shipment. Tak naprawdę polega to na tym, że w momencie awarii urządzenia przy zgłoszeniu w danym dniu w 48 godzin dostarczamy urządzenie zastępcze w cenie i po wymianie urządzenia, zamianie klient odsyła urządzenie wadliwe, a to nowe zostaje u niego w infrastrukturze. Jest to zupełnie nieodpłatny proces. Także myślę, że jest to też jakaś tam coś dodana.
To jest naprawdę fajna wartość dodana. No?
Dokładnie. Sprzęt biznesowy objęty jest gwarancją dożywotnią, tak zwaną limited lifetime. Wyjątkiem tutaj są nasze bramy, one mają 5 lat, 5 lat gwarancji.
To i tak jest, to jest i tak długo jak na czas życia produktu security, wydaje mi się, bo te produkty po prostu ze względu też na mechanizm bezpieczeństwa, które są często dołączane, po prostu muszą być coraz bardziej wydajne, no i on siłą rzeczy po prostu też się starzeje z czasem pod kątem samej wydajności, można powiedzieć, i tych mechanizmów, które często dochodzą.
Zgadza się. To prawda. Zdecydowanie tak.
Ale też fajna rzecz, o której powiedziałeś, o tym, że w sytuacji, gdy ktoś wybiera takie kompletne rozwiązanie od Was do swojej infrastruktury, to też otrzymuje wsparcie od jednego vendora, bo czasami jest tak, że mamy bramę od kogoś innego, przełączniki od kogoś innego, apeki od kogoś innego, no i później problem, jeżeli nie jest łatwy do namierzenia i próbujemy go w jakiś sposób rozwiązać, no to musimy otwierać zgłoszenia na przykład u trzech różnych producentów, no i jakoś się pomiędzy nimi dogadać. Także wydaje mi się, że to też jest ważna sprawa i taka wartość dodana, która w tym momencie się nam pojawia.
Zgadzam się. Tutaj też warto na pewno wspomnieć, iż mamy platformę, która spina wszystkie te urządzenia w jedną całość i umożliwia zarządzanie infrastrukturą, ale też diagnozowanie w przypadku awarii.
To chyba mówisz o Nebuli, tak? To wspominałem na początku, że mamy dostępny webinar techniczny, a mógłbyś nam powiedzieć w kilku słowach więcej, czym jest Nebula?
Dokładnie.
Bo to też jest jeden z wyróżników waszej oferty.
Oczywiście. Oczywiście, jest to platforma Nebula, jest to rozwiązanie chmurowe umożliwiające scentralizowane zarządzanie infrastrukturą sprzętu sieciowego i tutaj możemy zarządzać dzięki Nebuli zarówno bramą, która jest na styku sieci, poprzez przełączniki, które dystrybuują sygnały sieciowe, po punkty dostępowe bezprzewodowe, które w bardzo łatwy sposób dodajemy do naszej organizacji w ramach Nebuli. Ostatnio przedstawiliśmy też routery mobilne 5G, które też już można konfigurować przez Nebulę. Rozwiązanie jest skalowalne, tak naprawdę nic nie wiem o ograniczeniach, jakie niosłoby ze sobą dodanie dużej ilości urządzeń. Mamy coraz większe instalacje, które nasi partnerzy instalują i którymi zarządzają dzięki Nebuli. Wszystko działa znakomicie. No jest to produkt, który jest z nami już piąty rok, zdaje się, więc sporo się nauczyliśmy.
To można powiedzieć, że dojrzały, nie?
Tak jest, tak jest. Że tak powiem, problemy wieku dziecięcego czy niemowlęcego mamy już dawno za sobą i faktycznie patrząc, jak rozwija się ta platforma, jesteśmy zbudowani. Odsetek też, ponieważ kupując urządzenie na samym początku konfiguracji wybieramy, czy chcielibyśmy urządzenie skonfigurować w trybie standalone, czy właśnie w Nebuli. Widzimy, że odsetek też klientów, którzy uruchamiają Nebulę i konfigurują, już jakby wykorzystują tą platformę do zarządzania infrastrukturą, jest coraz większy. To oznacza coraz większą świadomość możliwości, jakie daje Nebula.
Okej.
Jest to pozytyw na pewno, zdecydowanie.
Tutaj też podoba mi się ta elastyczność, nie? No bo nawet jeżeli ktoś się zdecyduje na wasze urządzenie, no to potem może zdecydować, nie? Czy Nebula jest dla niego odpowiednia, czy nie. Jeżeli z jakiegoś powodu nie będzie mu się podobało zarządzanie standalone, to rozumiem, że może przejść po prostu do zarządzania na platformę chmurową i w ten sposób tak naprawdę ułatwić sobie zarządzanie tą siecią, no bo wszystko wtedy mamy w jednym tak naprawdę panelu.
W dowolnym momencie.
Zgadza się. Duży pozytyw, myślę taki dość kluczowy, to fakt, że platforma Nebula jest darmowa. Tak naprawdę otrzymujemy ją wraz z zakupionym sprzętem. Istnieje możliwość dokupienia licencji rozbudowania funkcjonalności, ale tak naprawdę są to bardzo zaawansowane funkcjonalności, za które trzeba zapłacić jakieś pieniążki, ale nie jest to nic, co w jakikolwiek sposób ogranicza możliwość zarządzania, konfiguracji, diagnostyki w sieci.
Jasne.
Więc to jest,
Często samo zarządzanie, nawet dodanie punktów dostępowych, kojarzę u innych producentów, jest od razu płatne, także tutaj to na pewno jest plus.
myślę, że tak, staramy się tutaj wychodzić naprzeciw potrzebom rynku i gdzieś tam pokazywać się na tym rynku również dzięki takiej ofercie. Tak. Jeszcze wspomnieć warto o tym, że aktualizacja w naszych produktach też nie jest odpłatna, aktualizacja oprogramowania, więc te pojawiają się
Okej.
regularnie, co jakiś czas i w momentach, gdy wymagana jest jakaś aktualizacja firmy, więc myślę, to też jest jakaś wartość do...
Jasne. No tak, no bo to różnie jest, czasami trzeba wykupić jakieś pakiety supportowe, żeby w ogóle taką aktualizację firmware'u w ogóle mieć. Wspomniałeś też o routerze mobilnym i z tego co kojarzę, to jest NR5101, bo też planujemy unboxing kilku waszych produktów LTE, który będzie jeszcze w tym miesiącu na naszym kanale, także na pewno warto ten kanał śledzić.
Tak jest.
Norbert, jakbyśmy sobie tak podsumowali to nasze dzisiejsze spotkanie, jak ty przewidujesz, w którą stronę wasza oferta będzie się rozwijała, a które nowe technologie będą dominowały?
Coś, co już widzimy, to bardzo duży wzrost zainteresowania technologią wspomnianego produktu przez Ciebie, czyli NR5101. Mamy rodzinę routerów 5G, których sprzedaż rośnie, zainteresowanie rośnie bardzo, bardzo szybko, troszeczkę też wręcz nieoczekiwanie dla nas i zaczyna to być naprawdę bardzo mocny element naszego biznesu w Polsce i na świecie.
Jasne.
Mamy tam trzy produkty, zwykły router mobilny, tak zwany kieszonkowy, wspomniany NR5101 to jest router taki desktopowy, powiedziałbym, i NR7101, który jest routerem zewnętrznym, który możemy zamontować na słupie, na zewnątrz i który pozwala przy transferach osiąganych dzięki standardowi transmisji 5G tak naprawdę stanowić główne łącze w nie wiem, małej firmie, w średniej firmie, lub być wykorzystywane jako łącze backupowe, naprawdę zapewniając bardzo wysokie transfery.
Tam już mówimy chyba nawet o transferach do 4 czy 5 gigabitów na sekundę w sprzyjających warunkach z tego co kojarzę, także no jak najbardziej, nie?
Więc tak jest.
Często organizacje mają zdecydowanie słabsze łącze dostępowe, nie?
Tak jest, tak jest. Także jest to, myślę, mocna oferta z naszej strony, jeśli chodzi o rynek. Na pewno też, co już wcześniej wspomniałem, jednak rosnące zainteresowanie rozwiązaniami Wi-Fi 6 czy Wi-Fi 6E, to jest jakby rozszerzenie standardu AX. Mamy już pierwsze produkty w drodze, że tak powiem, do naszej oferty, więc lada moment przedstawimy je na rynku. Co cieszy, to jakby świadomość klientów czy partnerów, integratorów, którzy stawiają na ten nowy standard.
To też ciekawe.
Wiadomo, że integrator też troszeczkę będzie szybciej, że tak powiem, świadomy tego, co się dzieje na rynku. Faktycznie ta migracja do standardu AX jest coraz bardziej widoczna i też w pozytywnym słowa znaczeniu zaskakująca jest jakby świadomość klienta o tym, co ta nowa technologia jest w stanie mu dać. I tu mówimy zarówno o technologii 5G, jak i o standardzie Wi-Fi AX, Wi-Fi 6.
Tak, bo też w tych produktach, o których wspominaliśmy, też często mamy zintegrowane nie tylko 5G po stronie interfejsu WAN, ale też mamy zintegrowane od razu Wi-Fi 6, więc po prostu jesteśmy w stanie później to w efektywny sposób udostępnić.
Dokładnie. Tak, nie mamy wąskiego gardła tutaj, prawda, po stronie LAN-u, więc jest to zdecydowanie dobre kombo, <laughs> tak bym powiedział.
Jasne. Norbert, dzięki Ci za poświęcony czas na nasze dzisiejsze spotkanie.
Bardzo dziękuję również.
Naszym słuchaczom chciałem tylko przypomnieć, że trzy najciekawsze pytania do rozwiązań Zyxel, które zadacie w komentarzach, nagrodzimy ładowarkami indukcyjnymi. No jeżeli nasz materiał Wam się podobał, chcecie takich materiałów oglądać więcej, dajcie łapkę w górę i oczywiście zachęcam do zasubskrybowania naszego kanału, żeby być z naszymi materiałami na żywo, tak jak na bieżąco. Zresztą, tak jak wspomniałem, jeszcze na ten miesiąc mamy zaplanowany unboxing routerów Zyxel LTE, więc myślę, że warto do nas dołączyć. Dzięki i do usłyszenia.
Zapraszamy. Dziękuję.